Cześć, piątego grudnia, przegląd napraw szewskich. Słuchajcie, pokażę Wam te buty. No, tak się prezentują. To już jest ostateczna wersja tych butów. No, trochę kurzu jeszcze mi się tutaj dało, ale to, się, to jeszcze wydmucham ten kurz. Ale jest już, to już nic nie będę robił. Buty już są gotowe, tam jeszcze tylko wkładki jakieś dopasuję i filmy będą. Filmy będą z malowania, z czyszczenia. Pokażę to wszystko tak, jak było naprawdę robione, bez żadnego upiększania. Wszystkie sekrety tego pokażę, jak, jak, jak to ja robiłem akuratnie. Więc będzie seria chyba pięciu filmów, jak, jak, jakie doprowadziłem do takiego stanu. One były o wiele inaczej wyglądały, można tak powiedzieć. Wyglądały całkowicie inaczej. E, tutaj już wczoraj, wczoraj popracowałem dwanaście godzin, dlatego dzisiaj jestem taki troszeczkę obolały, coś mnie mięśnie bolą. Słuchajcie, tutaj już zelówki są zrobione. Do oszlifowania oczywiście. Jeszcze obcasy antypoślizgowe. E, będę je dzisiaj robił. Z tym, że muszę jeszcze wyjść szybko do sklepu sobie śniadanie kupić, bo sobie wyobraźcie, że wczoraj dwanaście godzin na puszce z sardynek przeżyłem i nie chciało mi się jeść. Taki, takim byłem etapie pracy zapracowany. Słuchajcie, tutaj co w tych butach jest? Jakieś wstawki tutaj, tak. Tutaj poważna dziura. Jest to w takim niefortunnym miejscu, ponieważ tu akurat nie ta guma nachodzi i to trzeba cały ten element rozpruć i dostać się do środka, żeby w, śro- w środku to wzmocnić. Z drugiej strony jest tak samo. Niestety, dlaczego takie coś się robi? Ponieważ ta skóra nie jest natłuszczona, nie jest, nie jest nawilżona, ona jest sucha, sucha i pęka. Więc tutaj jeszcze dodatkowo je bardzo mocno natłuszczę. Lekko je wyczyszczę po naprawie i one będą natłuszczone takim tłuszczykiem z taką gąbeczką. Ja ten tłuszcz używam najczęściej, bo on się bardzo dobrze wchłania. Nie wiem, czy tutaj na gorąco nie będzie trzeba troszeczkę tej skóry, <clears throat> tej skóry podreperować, bo <clears throat> szkoda troszeczkę butów. <clears throat> Na podeszwie jest Hans Lasą, Hansel. To jest ta firma, która wymienia te spody, podeszwy, więc nie wiem, czy już te buty nie były po usłudze wymiany podeszwy.
E, nie wiem, jak co tutaj pisze. Viking. Mhm. Raczej tak, raczej to były buty już po usłudze wymiany podeszwy, więc ta podeszwa wygląda na profesjonalnie zmienioną. Jest tutaj troszeczkę śladu po klejeniu, ale tutaj ten klej troszeczkę odstaje. Tutaj tak samo. Tu widać, że, że coś było klejone. No takie rzeczy często trzeba dwoma klejami kleić, bo tutaj te gumy są całkiem inne, ale mm, no w takich butach, żeby takie spody przykleić, do, ja, ja to próbuję zawsze czyścić, bo zawsze trzeba więcej kleju zostawić, ponieważ pod, pod prasą, pod przyciśnięciem ta podeszwa może bardziej troszeczkę nadejść tutaj na tą cholewkę, więc ten zapas kleju musi być większy, tak, żeby to się, jak, jak, jak to dociśnie, to żeby to miało się do czego skleić. Natomiast jakby tak sobie przyłożyć całą podeszwę, zrobić jakąś kreskę i tylko do tej kreski dać klej, to podczas ściskania na prasie by się okazało, że ta podeszwa troszeczkę więcej miejsca by potrzebowała na cholewce, troszeczkę bardziej najdzie i wtedy już końcówki nie będą przyklejone, tak więc bardzo często jest tak, że e, tak jak w tym przypadku tutaj widać, że jednak ten, ten klej troszeczkę jest widoczny i musi być widoczny, żeby to było porządnie zrobione. Bardzo często jak buty nowe kupujecie, to można zaobserwować, że y, po prostu jest jakiś pasek biały, y, delikatnie taki transparentny, ale widać, że jest ślad, że jest więcej kleju posmarowane. To jest taki proces technologiczny, nie? Nie da się, nie da się czasami tego tak idealnie skleić. A więc tak, no buty fajne, podeszwa fajna, więc ja myślę, że jak tą, te, tą skórę naprawię i, i zrobię tą impregnację tych butów na gorąco, to, to będą mogły iść w teren. Później jeszcze impregnat na to wszystko, może troszeczkę olejowego, żeby tutaj fajnie sobie wsiąkło w resztę cholewki i zewnętrzny impregnacik ochronny, który zrobi jakąś powłokę na, na najbliższe dni, tygodnie zewnętrzną. Natomiast kondycja skóry jest bardzo ważna. Słuchajcie, komentarzyki jakieś, tak? Z tym kaloryferem szewskim to się żart udał. Dziękuję bardzo. Myślałem, że nie wejdzie, ale <laughs> wszedł. A czemu nie było wideo z malowania butów kowbojskich? Będzie, będzie, ale musicie się uzbroić w cierpliwość, ponieważ dopiero to wczoraj skończyłem naprawiać te buty, więc sobie to w wolnej chwili zrzucę ten film na komputer. I tak jak mówiłem, nie będę tego obrabiał, raczej wrzucę tak jak, tak jak jest nagrane po prostu. Jeżeli ktoś mnie lubi słuchać, to jakoś przetrwa przez ten etap, etap tego malowania, czyszczenia i tych moich wywodów, czasami, czasami troszeczkę takich, czasami polecę, wiem, że czasami mnie poniesie fantazja i coś gadam, żeby coś było gadane, ale będą filmiki. Nie wrzucę to na jeden raz, będzie to co parę dni wrzucane, ale dzięki, że się pytacie. Jak, czy można natłuścić i nakremować po tym, jak tłuszcz się wchłonie? Dziękuję. Tak, można natłuścić, nakremować, tylko że tak, jak tutaj przy cholewce, przy, przy podeszwie troszeczkę więcej tłuszczyku nanieść, natomiast tutaj na, na zgięciach bardzo cieniutką warstwę, tak tylko musnij tym palcem przejedź, żeby tylko troszeczkę zostało. Zostaw to na godzinkę i później czystą ściereczką dokładnie to y, usuń ten, y, ten tłuszczyk. Możesz podgrzać suszarką, usunąć nadmiar tłuszczyku i odczekać. Znowu trzeba odczekać troszeczkę. Y, jeżeli chcesz, żeby ci się tutaj te przody bardziej świeciły, to tam nie natłuszczaj. Y, tam wystarczy, wystarczy kremik i później kremikiem na oczyszczoną skórę bez tłuszczu. Ten, ten tłuszcz ma zostać w skórze, nie na skórze. To dopiero cienką warstwę kremiku, bo ten kremik już się tak nie wchłonie tam, gdzie był tłuszcz. On już, ta skóra już tak nie, nie będzie chciała tego przyjąć, więc bardzo cienką warstwę kremiku rozprowadzić i po piętnastu minutach wypolerować, żeby nadmiar usunąć, żeby troszeczkę jakąś powłokę taką twardszą zrobić. Ale jak, jak bardzo jest natłuszczony but, to, to wtedy ten krem to tak średnio się prezentuje na tym bucie, więc tutaj trzeba, trzeba sobie próbkę zrobić i trzeba, e, trzeba samemu dojść do tego, jak, jak w danych butach można to robić, nie? E, więc czasami, czasami trzeba te buty później z tego tłuszczu gruntownie wyczyścić, żeby, żeby na nowo zapastować czy nakremować, żeby bardziej się błyszczały. E, Im bardziej natłuszczone buty, tym mniej wody przyjmują, tym są bardziej odporne na te osady z soli, natomiast tym ciężej jest je doprowadzić do takiego ładnego, eleganckiego wyglądu, żeby się bardziej błyszczały, żeby bardziej były takie eleganckie. No ale no coś, coś, coś za coś. Skóra ma to do siebie, że nawet jak jakiś błąd zrobicie przy pielęgnacji, to można to zresetować poprzez gruntowne wyczyszczenie butów i spróbować jeszcze raz. Więc tutaj raczej czas i cierpliwość odgrywa główną rolę w tym, jak sobie dojdziecie, jak znajdziecie swój idealny sposób na robienie swoich butów. Warto jest próbować różnych wersji i dostosować sposób użytkowania butów i wygląd, jaki chcecie uzyskać, do tego wybrać sobie sposób pielęgnacji butów. Dobra, ja już nie zanudzam, słuchajcie, już jest ponad dziewięć minut, więc muszę kończyć, żeby to się wszystko zmieściło i na TikToka. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie, ja uciekam do sklepu, dzisiaj sobie kupię coś do jedzenia, więc jutro będę miał więcej <laughs> energii, tak mi się zdaje. Cześć, pozdrawiam.